Jedziemy teraz wagonikiem umieszczonym na Diabelskim Młynie w Wiedniu. Jest, ten Diabelski Młyn jest jednym z punktów charakterystycznych Wiednia, prócz katedry Świętego Stefana. Możecie zobaczyć w dole naprawdę różne, różne niesamowite kolejki i zwariowane kręciołki. Wagonik jest niewielki, ale w sam raz troszeczkę się kiwa. O, kamerzysta musiał się przytrzymać. No i zapraszam Was do podziwiania różnych fajnych widoków z tego wagoniku, bo wjeżdżamy naprawdę całkiem wysoko i będzie widać całą panoramę Wiednia. Jesteśmy teraz w Wiedniu, w wesołym miasteczku. Przed chwilą zjechaliśmy z Diabelskiego Młyna, z wagoniku. A teraz zastanawiam się właśnie, na co jeszcze mam pójść. Za mną są jakieś takie, jakaś taka zjeżdżalnia z wodą. Zapowiada się fajnie. A tutaj jest e, jakieś takie zwariowane wagoniki. Szczerze mówiąc, troszeczkę się obawiam, czy aby na pewno powinnam na nie iść.
Wiedeń ma także charakterystyczne <laughs> fast foody, prawda, Paulina? No właśnie.
Mhm.
E, jeden, no oczywiście możecie tutaj kupić hot doga e, z parówką, czyli z frankfurterką, ale tak naprawdę prawdziwym wiedeńskim hot dogiem będzie bułka z kiełbasą. E, kiełbasą jasną, kiełbasą ciemną. I powiem wam, że to są bardzo, bardzo sycące porcje. Są to wielkie buły. E, takie hot dogi da się kupić na każdym rogu praktycznie. E, nie są tanie, ponieważ w zależności od miejsca, no generalnie od dwóch i pół do trzech i pół euro, więc w Polsce za tę cenę da się kupić cały stos hot dogów. Ale jak już mówiłem, no będąc w Wiedniu, przynajmniej tą kiełbasę w bułce trzeba spróbować. No jak ktoś uważa, że to za dużo, no to niech poczęstuje się frankfurterką.
Stoję właśnie na tle bardzo finezyjnego domku. Jest to normalnie dom mieszkalny, w którym mieszkają ludzie. Został zaprojektowany przez artystę, który też kawałek dalej zaprojektował takie różne krzywe, kolorowe domki. Jak widzicie, każdy element jest troszeczkę inny, jest kolorowy, ma różnej wielkości okienka. Wszystkie rzeczy wyglądają jakby doczepione e, tak troszkę po omacku i w różnych momentach. I jest to, to jest bardzo trudne słowo, a ja nie znam niemieckiego, <laughs> więc musicie mi wybaczyć. Hundertwasserhaus. A tym razem pokusiliśmy się o takie fajne, niewielkie torciki na wynos w jednej z restauracyjek w samym centrum Wiednia. Jakiś inny torcik z Seranowa czy coś takiego, też wydaje się z czekoladą, w każdym razie na pewno zaraz to sprawdzimy. I tutaj mamy takie bardzo eleganckie <laughs> pudełeczko.
Tutaj jest tort czekoladowy z dżemem, a dokładniej z marmoladą morelową. A tu jest ten drugi, który e, powiem wam, jak smakował, ale wygląda jak ciasto czekoladowe przełożone śmietankowym kremem, musem jabłkowym i czymś jeszcze czekoladowym. Tak mi się wydaje. <laughs> Całkiem nieźle trafiłam z opisem. Bardzo dobry, polecam.